Co te wieki tak głośno wyją? Nie dadzą pospać. O! O, co się dzieje? Gdzie mnie zabieracie? A! O! A! O! O! Lepiej stąd uciekać. Czego oni ode mnie chcą? O nie, nie, nie dostaną mnie tak łatwo. Uff, dobrze. Te dwa, ale zostawię jej tu tą piłę. Tylko teraz mi uciec. Muszę ich jakoś zmylić. Zostawię tu trochę śladów i pobiegnę w drugą stronę. A, teraz będą mieli trudniej. Uff, okej. Chyba ich zgubiłam. Ale nie mogę zwalniać tempa. Mam nadzieję, że stracą tutaj mój trop. Okej, jestem w przybrzeżnym miasteczku. Kiedyś tu byłam z dziadkiem na rybach. Może znajdę tu jakąś pomoc. Wujek Bernard ma tutaj swój warsztat. Ale przez ostatnie ostre zimy mało kto tu jeździ samochodem. Mam nadzieję, że go zastanę. O, tutaj jest jego dom. Nie było go. Może sąsiedzi coś wiedzą. Też ich nie ma. I się wszyscy podzieli. Zabrałam trochę ubrań, ponieważ bandyci zabrali mi prawie wszystko. Niektóre nie pasują za dobrze, ale lepsze to niż nic. Wstąpiłam do warsztatu wujka, żeby sprawdzić, czy jest, ale też go nie ma. Poszukam czegoś do obrony, ponieważ ewidentnie coś tutaj jest nie tak. A wujek zawsze miał jakieś narzędzia, które mogą okazać się przydatne. Okej, te też się przydadzą.
Hope nobody needs this anymore.
Okej, myślę, że zabiorę też jakieś medykamenty. Może wezmę na drogę jeszcze coś do picia. Dlaczego tutaj jest tak pusto? Czyżby wujek zwinął interes? No, tylko dlaczego? Ciągle o tym zapomnianym lotnisku piszą. Chyba wszyscy na Wielkim Niedźwiedziu się tym interesują. No, być może powinnam się też tam wybrać. W sumie u babci znalazłam informację o tym miejscu. Może ona też tam się udała.
I could use this.
O, świetnie.
Excellent.
Na pewno się przyda. Mam niewiele amunicji, ale dobre to i to. Bo dlaczego tak tutaj wszystko porozrzucane? Wygląda na to, że wujek się śpieszył. O, kolejna łuska. Trochę mnie to martwi. Okej, jeszcze skorzystam z łazienki. O nie, wujek zabrał też papier? Okej, może zostawię w jakiejś szafce. Tutaj nie ma.
Thank goodness.
Uff, mamy szczęście. Okej, sprawa załatwiona, to mogę ruszać dalej. Pusty. Może tutaj kogoś zastanę. Też nikogo nie ma. Ale zabrałam kilka cieplejszych rzeczy. To wygląda na opuszczone dość dawno, więc chyba nie będą mi potrzebne. Zostawiłam kartkę w razie czego. A jak zginę od mrozu, to nikomu tu nie pomogę. I nie znajdę babci przy okazji wujka. Zabrałam też trochę puszek z jedzeniem, które udało mi się znaleźć, i lampę naftową, dzięki której będę mogła coś widzieć, gdy zrobi się ciemno. Okej, spokojnie. Muszę załadować broń. Dziadek kiedyś pokazywał mi, jak się to robi, więc nie mam z tym większych problemów. A jeśli wilki są tutaj tak samo wygłodniałe jak w okolicy Milton, to lepiej być przygotowanym. O, o wilku mowa. Okej, co ja mam teraz zrobić? O nie, nie, nie. Odejdź. Zostaw mnie. Znajdź sobie coś innego do zjedzenia. Uff, udało się go odstraszyć. Dobra, to teraz szybko do domu pana Henka, który znajduje się na wyspie. O, tam widać go. Raczej go nie będzie, ale może mieć lepsze ubranie. Jest rybakiem i zapewne zostawi swoją kurtkę marynarską, która na pewno będzie cieplejsza od tego, co mam. Także lepiej sprawdzę. O nie, kolejny. Ach. Odejdź! Zostaw mnie! A! Uch. Co one się takie agresywne zrobiły? Okej, nie będzie łatwo. Już jestem. Okej, sprawdzę, czy mam szczęście.
To jak się spodziewałam, nie ma nikogo. Zobaczymy, co uda się znaleźć. Okej, na pewno się przyda. To już chyba wszystko. Haha, i mam ją. Teraz mam większe szanse. Dodatkowo zostawię też swoje buty, które lepiej pasują niż te duże buty robocze wujka. Jest ciemno i cała ta ucieczka mnie wykończyła, więc tutaj spędzę noc. Muszę się czegoś napić i coś zjeść, a potem będę mogła ruszyć dalej. Pan Hek miał trochę ryb w lodówce, także poszczęściło nam się. O, jest jeszcze ciemno, ale za godzinkę powinno się rozjaśnić. Muszę dostać się do chaty rybackiej mojego dziadka. Tam znajdę swoje buty, ale to spory kawałek stąd, także lepiej nie zwlekać. O nie, znowu on. Mógłby mi dać już spokój. Może się go pozbędę. Może ściągnąć na mnie zbyt dużą uwagę innych wilków. No i z głowy. O nie, ktoś tutaj jest. Halo, czy wszystko w porządku?
Never know when I might need to defend myself.
Halo, proszę pana? Niestety już nie mogę mu pomóc. Ale wygląda trochę jak właściciel domku na wybrzeżu. Ale co on by tutaj robił o tej porze roku? Może powinna sprawdzić, czy kogoś tam nie ma. Uch, ale ziąb. Jeszcze ruszył się wiatr. Zostawię tu broń wujka. Ma już swoje lata i trzeba by ją wyczyścić, ale nie mam zestawu. A rewolwer, który znalazłam, jest jak nowy.
Ach, jest strasznie zimno, może lepiej jednak udam się do domku. Na drugiej wyspie. Może kogoś zastanę. O ile nie zamarznę po drodze. Uff, zapomniałam, jaka tu jest stroma górka. No, ale już prawie jestem. Au! O nie, źle stanęłam. Ach. Ach, trochę mnie boli. Ach, ale może nic się nie stało. Za bardzo. Ale przynajmniej już jestem. Ach, halo, jest tutaj ktoś? Nie ma nikogo. Lepiej pójdę już do chatki dziadka. Uff, jakie piękne niebo. A wyspa Wielkiego Niedźwiedzia zawsze była piękna. Ale okropnie tu zimno, także nie mogę tutaj stać cały dzień. O, czyżby ktoś tam zamarzł? Lepiej sprawdzę. O nie, kręcą się tutaj wilki. Chyba mnie nie widzą. Albo nie są głodne. Zagryzione. Ale nic nie mogę już zrobić. Lepiej się zmywać, zanim wilki zmienią zdanie. Pozbieram trochę patyków. Przydałoby się rozpalić ogień, żeby się trochę ogrzać. O, już widać chatki rybackie. O, to dobrze. Wydawało mi się, że były dalej. O, wschód słońca. Ach, dzień zapowiada się naprawdę pięknie. Aż pozwala zapomnieć na chwilę o tym zimnie. Ach, już prawie jestem. Ach, strasznie tu zimno. Wygląda na to, że wszyscy gdzieś wyruszyli. Tylko pytanie, gdzie? Sprawdzę, może ktoś jest. Okej, znalazłam parę cieplejszych ubrań, które są w lepszym stanie.
Wow, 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 co tutaj robi niedźwiedź? No, lepiej się pilnować. Nie zwracać jego uwagi. Poza niedźwiedziem to tutaj nikt się nie kręci. Gdzie oni wszyscy poszli? Także zabiorę wszystko, co może się przydać.
What have we here?
Oczywiście nie mam kluczyka. Okej, te rzeczy na pewno się przydadzą. Muszę je wyważyć łomem. O, i są moje buty narciarskie.
I can barely walk with this much gear.
Teraz zimno nie będzie mi tak doskwierać. O, moja lupa. O, zapomniałam o niej. Na pewno się przyda do rozpalania ogniska. Okej, świetnie. Teraz tylko założę buty i możemy ruszać w drogę. Ciekawe, czy niedźwiedź dalej się tutaj kręci. Panie niedźwiedziu, jest pan tutaj? Nie widzę go. Mam nadzieję, że gdzieś się nie czai. Okej, chyba poszedł. Okej, jako że w miarę jestem przygotowana w podróż do zapomnianego lotniska, także nie będę zwlekać. O nie, zasypało drogę. Może znaleźć jakieś inne przejście. Może przejdę przez tunel kolejowy. Okej, mam tu jakąś rzekę. Pójdę wzdłuż niej. Gdzieś na końcu będzie wodospad, który spada w pobliżu torów. O nie, ślady niedźwiedzia. O, to nie niedźwiedź. Ale też stanowi zagrożenie. O nie! Jeden cios wystarczył. Prawie by mnie przewrócił. Okej, jestem już blisko wodospadu. Okej, to teraz gdzieś tutaj pod górkę trzeba wyjść. I powinny być tory. Ach, aż się zmęczyłam. Strasznie mi zimno. Ja tak zawsze powtarzam, żeby mierzyć siły na zamiary, także lepiej odpocznę. Tunel mnie zając nie ucieknie. Pamiętam, że pracowali tutaj niedaleko drwale. Powinni mieć gdzieś jakiś barak czy coś. Myślę, że tam mogłabym odpocząć.
Coś to powinno być tutaj. Chyba nie zwinęli. Uch, jest, dobra. Świetnie. Okej, może coś przekąszę. Od razu lepiej. Okej, przygotuję też sprzęt. O nie, coś cieknie mi z lampy. O nie, muszę ją naprawić. Okej, poceruję też trochę ubrania. Uch, sporo tego było. O nie, już ciemno się zrobiło. Ale to nic, wyruszę jutro z samego rana. A teraz pora spać.